Więc dzisiaj będziemy mówić o taki zupełny wstęp, o podejściu procesowym i funkcjonalnym, o dwóch metodach zarządzania organizacjami. Co to jest proces?
Sekwencja następujących po sobie czynności.
Pewien ciąg czynności, sekwencja, zmierzających w jakimś określonym celu, ku określonemu zadaniu, efektowi zaplanowanemu na ten proces, powiedzmy, tak?
Tak? Tak.
W każdej firmie są procesy, ale tak naprawdę większość firm historycznie jest zorganizowana w sposób tak zwany funkcjonalny, czyli pewnych struktur tak zwanych pionowych. I tak naprawdę każda firma, niezależnie od swojego profilu działalności, czy to jest produkcja, czy usługi, czy jakakolwiek inna, ma tak naprawdę bardzo podobną strukturę funkcjonalną pionową. Jeśli zorganizujemy organizację według struktur pionowych właśnie, to tworzą się tak zwane silosy. Tak naprawdę organizacja nie funkcjonuje po to, żeby mieć działy
Tak.
i żeby tam w dziale dobrze działało, tylko chodzi o to, żeby klientowi dostarczyć dobry produkt, tanio i szybko, tak?
Tak.
Tutaj dochodzimy powolutku do tej sytuacji, o której mówiłem, że albo mamy organizacje funkcjonalne czy pionowe, a coraz bardziej popularne są organizacje tak zwane procesowe, bo generalnie cyfryzacja opiera się na procesach, tak?
Mhm.
Dlatego mówiąc o cyfryzacji, musimy mówić o procesach i dlatego chcę pokazać różnicę między tym organizacją funkcjonalną a procesową.